Cześć, nazywam się Łukasz Ślebodziński i pracuję jako freelance concept artist już od kilku dobrych lat. Pracowałem przy Riot X Arcane, Valorant i Ember Sword. W filmie pokażę Wam część mojej codziennej pracy i z czym to się je, praca concept artysty na freelancie. Myślę, że to też będzie dobry film dla osób, które się interesują tym tematem i na przykład chciałyby zacząć pracę jako freelancer albo akurat jako concept artysta. Myślę, że ta wiedza się bardzo fajnie przekłada też na inne dziedziny, nie tylko na concept art. Oraz dla osób, które pracują już w branży i chciałyby na przykład poszerzyć swoją wiedzę. Także myślę, że każdy skorzysta. Jeżeli chodzi o intensywność pracy, no to ona zależy, ponieważ jednego dnia może być więcej zleceń, drugiego trochę mniej. Ja również zajmuję się prowadzeniem swojej firmy, także to jest trochę nieprzewidywalne, kiedy mamy więcej pracy. Ale staram się pracować w takich ramach ośmiu godzin, nawet jeżeli tych projektów jest więcej niż tam dwa, trzy. I to wymaga ode mnie organizacji pracy, bo no generalnie łatwo jest przekroczyć te osiem godzin do dwunastu na przykład godzin dziennie. Kiedyś tyle pracowałem, bo nie umiałem zorganizować swojego czasu. Także generalnie jeżeli chodzi o tip, tutaj jeżeli mam jakiś dać, no to polecam organizować sobie ten czas, planować godziny swojej pracy, w których się trzymasz, oraz wypracować sobie asertywność w miejscu pracy. Pierwsze godziny po przebudzeniu to przygotowanie się do dnia, czyli wypicie kawy i ogarnięcie sobie biurka, żeby w ogóle mieć miejsce pracy przygotowane. Lubię też przygotować sobie myśli do pracy kreatywnej, no bo jednak praca concept artysty to jest przede wszystkim twórczość. No także pójdę po prostu sobie na spacer, przewietrzę się, tak żeby przygotować szare komórki do pracy. Jest godzina około dziewiąta wtedy, odpisuję na maila. Lubię też zerknąć na mojego Discorda Online Cafe, na którego Cię serdecznie zapraszam. Jest to grupa dla digital artystów i concept artystów. Nie brakuje tam trzy artystów, także polecam, bo naprawdę fajna ekipa. Kolejny krok to pozyskanie informacji, czyli zbieranie brief, briefu. Rzadko jest tak, że po prostu wskakuję i rysuję, tylko raczej na początku jest właśnie pozyskanie informacji i przekonaniu się, muszę się przekonać, że wiem, nad czym pracuję. Dlaczego? Dlatego konsultacja z klientem jest bardzo ważnym aspektem pracy. Niejednokrotnie zdarzyło się tak, że po konsultacji klient po prostu zmienił zdanie i stwierdził, że jednak chce czegoś innego. Skontaktował się ze mną producent z Chin, chcieli jakąś grę nową spitchować. No i zacząłem pytać, bo powiedzieli, że chcą jeden obrazek.
Zdziwiłem się, bo widzę, że mieli budżet, dość duże marzenia. No i zapytałem, jakie mają plany na przyszłość. No okazało się, że właśnie to jest jakby faza pitchowania i wizualizowania sobie pierwszymi szkicami tej, tego projektu. No to zaproponowałem po prostu zamiast jednej ilustracji wymuskanej dziesięć szkiców eksploracyjnych, które mogłyby po prostu zasilić bardziej kreatywnie ten, ten projekt. Także zależy mi w współpracy z klientem na, na przyszłości. Myślę o tym, czy to faktycznie moje koncepty pomogą, czy moje prace są pomocne oraz nad tym, czego tak naprawdę ten klient potrzebuje. To, co lubię w swojej pracy, to różnorodność. Różnorodność zadań. Tak naprawdę zmieniają się te zadania. Gry komputerowe składają się z wielu elementów i to wszystko trzeba zaprojektować, rozrysować. Także nie do końca wiem, co mnie spotka i to jest bardzo fajny etap, fajny, fajny element tej pracy po prostu, że nie ma nudy, tylko jest ta częsta rotacja po prostu zadań, więc nie znudzisz się. Dalej w pracy, no to przychodzi faza feedbacku. Po prostu w ciągu dnia wysyłam klientowi update po to, żeby dostać od niego opinię. To mi pozwala po prostu ulepszyć pracę i nie być zamkniętym tylko na swoje pomysły. Jest to też możliwość rozwoju. Po takich wielu turach feedbacku lubię sobie z czasem tworzyć własną checklistę, własne zasady, których później, które później odhaczam, zanim podeślę po prostu daną pracę, żeby sprawdzić, czy spełnia te, te aspekty. No i wtedy szybciej po prostu idą te tury feedbacku też. Bo klient nie musi się powtarzać, a czas to dla niego pieniądz, także to jest spoko. Jeżeli chodzi o samą częstotliwość update'ów, no to ja lubię update'ować dość regularnie, niezależnie od etapu zaawansowania moich prac. Chcę, żeby klient widział i ja chcę być transparentny generalnie z moją pracą, ponieważ jest to część dialogu i budowania relacji między mną a klientem. On po prostu może wtedy spojrzeć, powiedzieć, co myśli i na końcu też razem wiemy, z czego wynikają dane decyzje artystyczne, więc nikt nie czuje się po prostu wykluczony z tego procesu projektowego. Myślę, że to jest na plus. Kiedy ja jestem zadowolony już z efektów pracy i klient, to powoli zaczynam już kończyć pracę. Wtedy pod koniec już pracy lubię opłacać <laughs> rachunki. No może nie lubię, ale robię to. Zajmuję się organizacją czasu wolnego.
Może na jakiś wyjazd, na przykład jeżeli pojadę, no to muszę to zaplanować, ponieważ wyjazdy dają mi motywację do pracy. Bardzo lubię podróżować do miejsc, w których jeszcze nie byłem. To bardzo pozytywnie wpływa na moją inspirację i motywację do pracy. Też łatwiej mi się pracuje nad różnymi projektami, jeżeli wiem, że w perspektywie kilku tygodni na przykład czeka mnie jakiś fajny wyjazd w jakieś ciekawe miejsce. Także urlop, wyjazd jest świetną motywacją dla mnie i też Tobie to polecam. Jeżeli masz jakieś problemy z motywacją, żeby wyznaczyć sobie jakiś mały wyjazd, nie musi to być wyjazd do wielkiego miejsca, czasem po prostu nowe miejsce jest w stanie fajnie zadziałać. Także polecam, zwłaszcza dla artystów. Pod koniec spędzam dzień po prostu tak, jak mam na to ochotę, spędzam czas z bliskimi, gram w gry, na spacer, na rower, albo przygotuję jakiś dobry posiłek, bo lubię gotować, także jest to taki czas po prostu dla mnie i na to, co tak naprawdę mam ochotę już po pracy. Dzięki bardzo za wysłuchanie tego. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać. Mam nadzieję, że zostawiam Was z jakimiś informacjami, które Wam pomogą w Waszej pracy codziennej. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, dajcie znać. Trzymajcie się, bądźcie twórczy i nie poddawajcie się. Hej!